Szukacie miejsca na
W piątek dwudziestego pierwszego grudnia w Gminnym Ośrodku Kultury w Przewornie odbyło się jak co roku wigilijne spotkanie wójta Aleksandra Beka z mieszkańcami gminy. W czasie spotkania odbyły się jasełka przedstawione przez uczniów szkoły w Przewornie.
Obudźcie gazdę! Gdzie jest gazda? Zdaje się, nie jesteśmy sami.
Zgromadzeni goście, wójt, radni i mieszkańcy składali sobie życzenia, łamiąc się opłatkiem, oraz śpiewali kolędy. Jak co roku mieszkańcy licznie pojawili się na spotkaniu. Oprócz kolędowania i życzeń na zgromadzonych przygotowany został ciepły, wigilijny posiłek.